Witam, witam w odcinku z Unrankedów. Rankedów zwykłych, ale i tak un. Dobra, gram rankedy pierwszy raz. Super zarośla tutaj to... To są gry z botami, a więc do ostatniej rundy do Star Dropa widzimy się. Ale i tak w sumie pierwszą rundę wam pokażę. Ta Shelly ma Golda 3. Dobra, pokonanie. Essa. Tak się gra, tak się gra, tak się gra. A, super zarośla. O. To jest to, że się robią krzaki znowu. Star drop. Nic. Widzowie, chciało mi się zrobić krótką przerwę, a więc gramy starcie z Tersetem. Dobra, musiałam zrobić screena na miniaturkę innego filmu. Filmu, którego wy widzicie wcześniej, bo to jest ten film, jak kupuję karnet, ale... No bo ja jeszcze nie zrobiłem miniaturki, a wy ten film już macie. Nie no, w międzyczasie tego odcinka zrobię miniaturkę. Shelly ma jakąś moc? Przecież my nie gramy na mutację, że Shelly ma takie moce. Sweet melody, b, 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 sweet melody, b, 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 sweet melody, b, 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 sweet melody. Essa? Nie Essa. Ale drugie miejsce, jakieś puchary wylecą. Forsa klubowa.
Moi za chwilę będzie. Star Dropik nic. Z tym randomem przed chwilą grałem, ludzie. Jak on ma takie wielkie rangi. On na Lorem i Lorem prawie 30 rangę ma. Ale patrzcie na jego winy 3v3. No, a tego typa to ile on ma? A, 35. Skąd on ma taką... Skąd on ma tą ikonę SpongeBoba? Laścik, obrąza 2. Na tą mapę to właśnie wezmę sobie Dajna Kruczka. Tu, tru, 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 tru. Ja muszę sobie nick przestawić, żebym miał ten kolorowy. Dobra. Ten Daryl to dla nas jest najgorszy. Jezu, kochany, to mnie dobiło, jak ja śpiewałam muzyczkę Dynamike'a. Niemożliwe, niemożliwe, niemożliwe to jest. Wręcz. Dobra, dobijam. Zmarnowałem gadżet. Ona zmarnowała ulta. Dobra, zbieraj to. Dobra, jak on tutaj... Dobra, to przepraszam, że się nie odzywałam, ale się zapatrzyłam. Ta Shelly jest jakaś auto-aimowata. Dobra, przegraliśmy. Ja to zbieram. Kanto, one, wena, kanto, muzykaty. Dobra.
Co? O nie, to oni przetrzymali na szczęście. O. Ulepsz swoją nagrodę, kontynuuj. Misje mi się zrobiły. No spack. Aha. Star drop. Nita. Wkurzona. Ale misję porobiłem. Dobra. Najlepsza emotka, jaka może istnieć. SpongeBob z kraboburgerem. Druga misja zrobiona na rankiełdak. Trochę monet. Zupgrade'uję sobie postacią. Star Drop. Epic. Kolejne 100 kredytów i 100 blingu. W tym momencie zmieniam sobie na kruka, bo wolę jednak mieć kruczka. Wolę mieć kruczka. I teraz ludzie, zalogowałem się i powinienem dostać ponad 100 Krusty Casha za darmo. Poczekajcie. O. 1000 Krusty Casha powinienem dostać za darmo i nie dzisiaj, ale kiedyś sobie coś za to kupimy, bo tak jakby można dropnąć wszystko, nawet skiny są za darmo. Odbierz. 1000 krabowej forsy. Prawie że 3000. Nie podam wam jak, ale sobie wyszukajcie, jak dostać za darmo, bo mi się nie chce. Mam poziom drugi szpatułki już. No, a więc ja się z wami na dzisiaj żegnam i pa pa.